Co zrobić, gdy zalewa ciebie krew? Oczywiście pierwsze, jakiś opatrunek, no i dzwoń na pogotowie. No to tak w przenośni, bo dzisiaj kilka słów na temat, co zrobić, gdy zaleje ci dom lub mieszkanie. To jest rzecz, o którą często pytacie, szczególnie przy tych warunkach, które są obecnie. Więc po pierwsze, zabezpieczyć tak, żeby straty były jak najmniejsze. Następnie zrób dokumentację fotograficzną. Czasami można też zrobić filmową, jeszcze jak woda się leje przez otwory w górze, tak to nazwijmy. Potem zgłaszasz to do ubezpieczalni. Możesz to oczywiście zrobić telefonicznie, dzwoniąc na infolinię, bądź też poprzez stronę internetową. Tak jest zwykle najszybciej. Jeżeli są jakieś pytania, zawsze możesz zadzwonić do swojego agenta. Tak wygląda to w przypadku domu. Natomiast jeżeli mieszkanie, to oczywiście procedura jest ta sama. Czyli zabezpieczasz, robisz dokumentację fotograficzną, ewentualnie filmową, zgłaszasz na infolinię. Ale jest pewna różnica. Jeżeli zalało ciebie z uwagi na warunki pogodowe przez nieszczelny dach na przykład, to wtedy korzystaj z polisy, którą ma wspólnota mieszkaniowa, Z G M-y, a nie swoją. Dlaczego? Ponieważ jeżeli skorzystasz ze swojej polisy, no to już w przyszłości będziesz musiał wykazać, że jest to wypłacona szkoda z twojej polisy. To powoduje, że kolejna, kolejne ubezpieczenie może być droższe. Podobnie, jeżeli zaleje ciebie sąsiad, zgłaszaj to z jego polisy. No, jeżeli sąsiad nie ma ubezpieczenia, no to wtedy oczywiście zgłaszasz ze swojej, a ubezpieczyciel będzie potem starał się ściągnąć z sąsiada te koszty, które poniesiesz w związku z remontem. Jeżeli chodzi o samo odszkodowanie, to już wszystko zależy od towarzystwa, gdzie jesteś ubezpieczony, jakie to są szkody, ile tych szkód jest w danym rejonie, bo bardzo często ubezpieczyciel wypłaca odszkodowanie na podstawie samej dokumentacji fotograficznej dołączonej do zgłoszenia i opisu.
Tak to wygląda praktycznie i w telegraficznym skrócie. Jeżeli jakieś pytania masz co do tego, zawsze możesz do mnie zadzwonić lub napisać. Tak przy okazji dwie sprawy. Jeżeli są rzeczy, które chcesz wiedzieć na temat ubezpieczeń, również pisz do mnie, dzwoń do mnie, a będę to wyjaśniał także w ten sposób, aby to dotarło do jak największej liczby osób. Pamiętaj, nie ma głupich pytań, są tylko głupie odpowiedzi. A jeżeli ten krótki materiał ma dla Ciebie wartość dodaną, to proszę, polub to i udostępnij, aby także inni mogli z tego skorzystać. A tak, za oknem dzisiaj taka pogoda jest bardziej burzowa, u niektórych pada już, to życzę mimo wszystko słonecznego dnia. No i do usłyszenia i zobaczenia.